Witajcie kolejny raz na naszej budowie. Właśnie zakończyliśmy układanie pierwszej warstwy instalacji na górnym poziomie. Mogę Wam pokazać z bliska, jak to wygląda i co mamy ułożone w tej chwili, a które instalacje będą układane kolejno i jak to zrobić, by wszystko się pomieściło. Zacznijmy od naszego pomieszczenia rekreacyjnego. Mamy tu większość rur wentylacji, która idzie nam do pomieszczeń, które są poniżej. Piony znajdują się za ścianą, natomiast tu mamy kolejno punkty nawiewne i wyciągowe. Część przechodzi nam tutaj przez strop w pomieszczeniu, a część w pomieszczeniach, które znajdują się za ścianami. Instalacja jest tu bardzo duża, przez to tych rur na podłodze też jest sporo. W tej chwili mamy mijanki głównie z odkurzaczem centralnym, ale również z głównymi korytkami od instalacji elektrycznej. Tu mamy właśnie instalację wentylacji i odkurzacz centralny. W tej chwili mamy już rozłożoną również instalację wodną i kanalizacji, co widać tutaj na korytarzu, czyli oprócz przewodów wentylacyjnych pojawiły się również przewody wodne i kanalizacja. Tu mamy podejście pod jedną umywalkę, zimna, ciepła woda. Tu mamy jedną z łazienek. Tu jest najbardziej oddalony punkt kanalizacji, czyli mamy tutaj kibelek. Pod nami znajduje się salon, czyli nie było możliwości poprowadzenia rur pod sufitem, ani również nie mogliśmy podejść nigdzie pionem kanalizacyjnym, ze względu na to, że to jest szacht windowy, czyli w tej ścianie nie mogliśmy ukryć również żadnych instalacji. Dlatego kanalizację musieliśmy zatopić część w stropie, część w warstwach styropianu, tak żeby była możliwość ułożenia jeszcze podłogówki na to wszystko. Tak więc z tym mieliśmy spore wyzwanie, ale jak widać wszystko się udało i nie będzie problemu, żeby to pomieścić. Oprócz kanalizacji mamy tu oczywiście instalację wodną, czyli podejście pod umywalkę. Tu będzie mieszacz podtynkowy, dlatego w tej chwili są zapasy. Tu mamy prysznic, oczywiście też mieszacz podtynkowy, również dlatego tu są tylko zapasy. Dodatkowo ściana pod prysznicem będzie podgrzewana. I tu właśnie mamy podejście pod kibelek. Wszędzie będą wylewki ze słuchawką, dlatego również ciepła woda jest podprowadzona do kibelków. No i tu mamy grzejnik drabinkowy, który będzie wisiał na tej ścianie. Oprócz tego mamy oczywiście odpowietrzenie instalacji. No i bardzo fajna rzecz, wyciąg zapachów bezpośrednio z muszli klozetowej. Naprawdę bardzo fajnie to się sprawdza i na tym obiekcie każdy domek będzie miał podłączenie wyciągu zapachów bezpośrednio z muszli klozetowej. Ok, idziemy dalej.
Jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu, gdzie znajduje się właśnie duży szacht i duża zabudowa, gdzie schodzi nam część przewodów wentylacyjnych. Czyli to wszystko, co widzieliście w pomieszczeniu za ścianą, będzie tutaj ukryte w zabudowie, łącznie z wyciągiem z okapu, jak i zabudowa jednego z kominków będzie znajdowała się również tutaj. Przewód do okapu ukryty będzie również w podłodze. Wentylator od okapu będzie znajdował się na poddaszu. Duża, mocna jednostka, tak żeby okap nie miał problemu z wyciąganiem wszystkich jakichś zabrudzeń czy zapachów przy gotowaniu. Dobra. Tu mamy dalszą część instalacji hydraulicznej. Tu będą znajdowały się rozdzielacze od ogrzewania podłogowego. W tej chwili doprowadzone jest już zasilanie. Czekamy na rozdzielacze, niestety jest obsuwa z dostawą. Tak więc tego nam brakuje, by skończyć ten poziom instalacji. Tu mamy następne przewody wentylacyjne, które również mijają nam się z odkurzaczem centralnym w systemie Retraflex. Tu mamy kolejną zabudowę, w której ukryte są przewody wentylacyjne. Tu będzie garderoba, czyli wszystko będzie ukryte w plecach szafek. Kolejne podejścia wentylacji w podłodze. Również tu mamy mijankę z odkurzaczem centralnym. No i tu mamy podejścia do pomieszczeń, które są pod nami. W tym pomieszczeniu będzie znajdowało się ogrzewanie ścienne. To jest jedna z głównych sypialni. A tak wyglądają przewody zarówno od ciepłej wody, zimnej, jak i cyrkulacji, jak i tutaj widać ciągi od grzejników. Ok, tu mamy mały kibelek, w którym znajduje się umywalka, jak i kibelek i bidet. Podejścia zarówno wodne, jak i kanalizacji są już na miejscu. To, o czym wspominałem wcześniej, tu również mamy podejście do wyciągania zapachów bezpośrednio z muszli klozetowej, jak i oczywiście tradycyjnie punkt wyciągowy od wentylacji mechanicznej. Tu mamy pralnię, również tu w zabudowie ukryta jest część przewodów wentylacyjnych. To, co mówiłem, brakuje nam rozdzielaczy, czekamy na dostawę. Tu jest ukryty rozdzielacz od grzejników. Na budynku mamy 5 grzejników, wszystkie schodzą się w to miejsce. Będzie wydzielony osobny parametr, kocioł gazowy będzie zasilał zarówno ciepłą wodę użytkową, jak i właśnie obiegi wysokoparametrowe, czyli właśnie grzejniki, podgrzew wody w basenie i ciepłą wodę użytkową. Tu mamy kolejne grzejniki.
Zasilenie do grzejników, wentylację, kanalizację, wodę. No i tu mamy zasilenia do naszych modułów chłodu, czyli mamy tak, zarówno strop aktywny, który jest na górnym poziomie, mamy strop aktywny, który znajduje się na dole, no i oprócz tego mamy jeszcze zasilenie do chłodnicy kanałowej od rekuperacji, tak żeby można było powietrze latem schładzać, a zimą podgrzewać. Również tutaj takie rozwiązanie będzie. Mamy kolejną łazienkę, gdzie mamy podejście pod grzejniki. Duża wanna wolno stojąca, prysznic, dwie umywalki i również tutaj musieliśmy zmieścić zarówno kanalizację, hydraulikę, jak i wentylację. Oprócz tego jeszcze podejścia grzejnikowe. Tu mamy ciekawostkę, ścianę grzewczą, która będzie pracowała na wyższym parametrze. W tej części tutaj będzie dodatkowe pomieszczenie, jak gdyby w łazience. Był wymóg, żeby nie było żadnych grzejników widocznych na ścianie. Robimy tu ścianę grzewczą o wyższym parametrze, tak żeby można było sterować dowolnie temperaturą w tym pomieszczeniu. Jest to pomieszczenie narożne z dużymi przeszkleniami, tak więc na pewno będzie potrzebne tutaj więcej energii niż w pozostałej części domu, tak więc parametr na tej ścianie musi być wyższy niż reszta parametru na podłogówce. Ok, jakie kolejne instalacje teraz będą nam się tutaj pojawiały? No to jest nasza pierwsza warstwa styropianu, czyli to jest 6 cm, której właśnie schowaliśmy zarówno wentylację, odkurzacz, hydraulikę, jak i wodę. W tej chwili na tę instalację będzie rozkładana instalacja elektryczna, którą po prostu jest najłatwiej dopasować do innych instalacji, dlatego ona jest rozkładana jako ostatnia. Natomiast jak już instalacja elektryczna będzie gotowa, całość przykryje druga warstwa styropianów. Mamy kolejną warstwę 6 cm i dopiero wtedy będą rozkładane maty ogrzewania podłogowego, no i cała podłogówka. W momencie, jak skończymy ogrzewanie podłogowe, będzie można wprowadzić ekipę od wylewek anhydrytowych i ten poziom zamknąć i będzie gotowy do dalszych prac, czyli tynki i cała wykończeniówka. Tak to wygląda na chwilę obecną. Jak tylko pojawi się na obiekcie coś nowego, postaram się Wam to pokazać. Tak więc wypatrujcie kolejnych filmów z tej realizacji, a tymczasem do zobaczenia na budowie.